Cześć, chcę wam pokazać rozsiewacz, już mam go prawie rozebranego na części pierwsze. Tu wszystkie tajle. Dźwignie, strasznie ciężko chodziły te dźwignie. I okazało się, że tulejki są popękane całe, muszę zrobić nowe. Mieszadła nie idzie ściągnąć. Trzeba będzie tu wymienić łożysko, bo jest delikatny luz. No, ale tego nie idzie zdjąć z tego wałka, więc trzeba wziąć tak, odkręcić cały ten talerz górny i wyciągnąć go razem z kołem zębatym, a później pewnie trzeba zagrzać palnikiem. Aha, później trzeba zdjąć koło i wtedy już wyjdzie do góry cały wałek. No niestety tak to jest skomplikowane, a tak to chyba trzeba go obrócić w przeciwną stronę niż się kręci. Dobra, poszło. Góra. O kurde. Płynny smar. Jak jakaś zupka. Papka taka. No dobra. Jak to wygląda? O, koło same spadło. Czyli coś jest nie tak. Jeśli koło same spadło. Był tu seger? Nie. Talerz lepiej. Niech on se jest.
A kaj ten luz był?
Tu na tym łożysku.
To nie ma na łożysk, to na łosi.
Na łożysku to jest.
Dla łosi, Marcin.
Na łożysku na pewno to nie jest.
Podziwiaj się.
No, łożysko.
Ale tu się podziwiaj. To nadspawać i przetoczyć.
Łożysko się do nowej to będzie dobre.
I może, że nie. Aha, teraz tam trzymie ten mieszalnik na wierchu.
No, tu czyszcz. Rozpód się.
Co?
Seger.
Poklupuj z dołu trochę.
Łożysko też jest. Ale na osi też troszkę. Więcej na łożysku chyba, nie?
No.
A ono było tu, czy jeszcze niżej?
Czekaj.
Tam teraz jak ten w łonie. Nie.
No bo możliwe, no dotąd jest.
Tego nie idzie zbić. A to tu kurwa też na przycisk, to każdy zbijesz. Ale on jest wciśniony, to by powinien slyść.
No nie wiadomo, czy to był guzik. No niby ja. Ale już klupowych i nie szło.
<laughs> Kurwa, to ty też wiesz. No te śruby te tu nowe wkręcił.
Nie. Nie chcę iść.
Co nie chce iść?
Łożysko.
Nie ma tam segiera?
Nie.
Żeby ci to nie pękło, Marcin, bo to jest żeliwo.
No tu wezlecę.
Co?
Tu wezlecę.
No tak nie mogło chodzić. Urwie się ta śruba. Nie. A teraz mnie to przykręcone.
No a to już do góry wyciągniesz.
Ale na co te robki tu są?
Żeby się nie obróciło.
Aha. Żeby tam były taki też. Ale to w drugą stronę bym musiał pobijać, Marcin.
No to muszę wyczyścić. Jego trzeba ponoć obrócić lekko z powrotem.
Czemu? Przeciągło go?
No nie, że to tak wsadzasz. I to już potem bili młotkiem chyba. No ale one nie jest aż takie złe. Chyba.
Jest taki akceptowalny. Tu było gorzej, bo był cały wałek wyrąbany. Ale to sobie wziąłem na pawołek, później przetoczyłem. I już jest elegancko. To może być. Nie jest taki złe. Zęby też są w dobrym stanie, nic praktycznie nie zużyte. Jedynie zapomniałem sobie tawotu przywieźć, bo chcę zrobić taką mieszanina, wiecie. Olej z tawotem, żeby to było. Już był taki stary ten. No pewnie nie wymieniany jeszcze, możliwe od nowości nawet. Chociaż kto wie, może już poszły kiedyś łożyska. Ale raczej nie. To wam pokażę, jak się ściągał mieszadło, bo z tym miałem problem. Strasznie to zardzewiało. I tak, jak już go mocie, nie, to trzeba go przekręcić o 90 stopni prawie. No może nie 90. Taki 30, coś koło tego. Jak ja to ściągałem? No, próbowaliśmy grzać palnikiem i zbijać, obracać tym, ale nie szło. Tu z góry, tak, dołożyłem tak do imadła, klepałem tu potem. No i tu minimalnie się zrobiły takie szparki. Wtedy zalałem to całe WD 40. No i przez noc puściło, później zaś poklepałem trochę. No i udało się odkręcić tu rolcangami. Także pamiętajcie, musicie przekręcić w drugą stronę niż się kręci. Pewnie też będziecie mieć wyrobiony ten wałek, to najlepiej napawać i bez problemu. Teraz wyczyszczymy jeszcze ta górną pokrywa. To jest tutaj. I wbijemy nowe łożysko. Weźmiemy kawałek szmaty. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć o istotnej rzeczy. Mianowicie patrzcie, nie idzie ściągnąć tego wałka. Coś tu jest, nie wiem, z nim nie halo. Albo jest wbity, albo coś. Ale w każdym bądź razie nie idzie go ściągnąć i myślę przewiercić to na wylot i rozwalić całe to zabezpieczenie, bo co innego zrobię. Ale kurde, on tak choćby jest zaklepany. Dziwne to jest. Widzicie? Tu taki 4 te. Tak by to było specjalnie zrobione. No co, jak chcę go ściągnąć? Właśnie, co teraz? Lepsze by było przewiercić i na śrubkę zrobić. Już same się rozwiązało, nie trzeba jednak wiercić. Wbiłem ten bolec i wyskoczyło to z drugiej strony. Tu jakoś sprężynka i zabezpieczenie. Spróbujmy teraz w drugą stronę go z powrotem wbić. Na betonie, trudno.
Dobra, siedzi. Teraz dolne łożysko trzeba zaprawić. Łożysko tu jest 52 na 25. Zakryte. Chciałem odkryte, ale nie było. Nie było odkrytego, no trudno, ale to i tak będzie w oleju prawie całe. Może tam jakoś się olej dostanie. No i dobra, teraz robimy ta mieszanina. Nalejemy trochę oleju. Dobra. Tak. Zaraz się łożyska posmarują. I teraz dodamy tu tawotu. I później wszystko wymieszamy patykiem jakimś, żeby był taki gęste mazidło. Dobra. Tak. Teraz trzeba iść po patyk. Albo mamy tu jakiś patyczek. Tu jest sztyl z mietły. Się wiadomo, też później same coś wymieszą, ale z grubsza trzeba mu pomóc.